W kartezjańskim układzie współrzędnych xy przedstawiono fragment wykresu funkcji f, zobacz rysunek, określonej wzorem. F od x równa się wartość bezwzględna z x odjąć 3 dla x mniejszego bądź równego 4, czyli jeżeli x jest mniejszy bądź równy 4, to ten fragment przedstawia tę funkcję. Natomiast dla x większego od 4 jest to funkcja 5 odjąć x i jest to fragment funkcji liniowej. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Dokładnie dwa miejsca zerowe mają funkcje określone wzorami A, B, C i D. I teraz spójrzmy na rysunek. To, że został rysunek poprawnie narysowany, to myślę, że nie musimy sprawdzać. I teraz są różne wzory, a mianowicie taka para, taka para, taka i taka. Z czym nam to się kojarzy? Z dwoma wzorami z przekształceń. Albo z takim wzorem, i to byłoby odpowiedzi A, oba wzory, odpowiedzi B w drugim wzorze, odpowiedzi C pierwszy i drugi, i to byłoby przesunięcie o wektor o współrzędnych P i 0. Jest to przesunięcie w poziomie wzdłuż osi X. Natomiast inne wzory typu w odpowiedzi B pierwszy wzór i w odpowiedzi D pierwszy i drugi pasuje do takiego przekształcenia. F od x i dodać q. Wtedy jest to przesunięcie o wektor o współrzędnych 0 i q, czyli przesunięcie wzdłuż osi OY. Czyli tu przesuwamy się lewo, prawo w zależności od znaku liczby P, a tu przesuwamy się góra-dół w zależności od znaku liczby Q. Polecenie mówi nam o tym, że będziemy rozpatrywali miejsca zerowe. Mają być dwa miejsca zerowe. I teraz spójrzmy na rysunek. Przesuwanie wzdłuż osi X lewo-prawo, lewo-prawo nie zmieni ilości miejsc zerowych. Póki co mamy tak. Jedno miejsce zerowe, minus 3, trójkę i piątkę. To są trzy miejsca zerowe. To są trzy miejsca zerowe.
Przesuwanie właśnie w poziomie nie zmieni ilości. Oczywiście zmieni się położenie tych miejsc zerowych, na przykład o 1 w lewo, to wtedy byłoby minus 4, dwójka i czwórka, ale o ilości nie decyduje. Czyli na pewno przesunięcie w poziomie tego typu odpada. Więc możemy pewne wzory wyrzucić. Czyli jeżeli mają być oba spełnione, to na pewno tutaj oba nie spełniają, czyli odpowiedź A odpada. Gdzie jest jeszcze takie przesunięcie? Na pewno przesunięcie wzdłuż osi x też jest w tym miejscu, czyli odpowiedź B też odpada i odpowiedź C, oba wzory też są przesunięciem wzdłuż osi x, czyli odpada. Czyli już samo to, że odrzucimy te trzy odpowiedzi, podpowiada, że jedyną właściwą odpowiedzią powinna być odpowiedź D, ale sprawdźmy to. W odpowiedzi D jest przesunięcie wzdłuż osi Y. W tym wzorze jest przesunięcie o jedną jednostkę w dół, bo Q wyniesie minus 1, a tutaj o 3 jednostki do góry. Sprawdźmy, czy to pasowałoby do tego, że będą dwa miejsca zerowe. Gdybym przesunął o jedną jednostkę w dół, to znaczy tak, te punkty charakterystyczne wszystkie przechodzą o jedno miejsce w dół. Punktami charakterystycznymi byłby o ten punkt będzie tu, ten punkt będzie tu. I wykres byłby no mniej więcej taki. Tu, tu i tu. To byłby wzór y równa się f od x i odjąć 1. I policzmy, ile ma miejsc zerowych. Jedno miejsce i drugie miejsce zerowe. Zgadza się z poleceniem. Sprawdźmy, czy też i to drugie to spełni. Musimy przesunąć o 3 jednostki do góry. Czyli ten punkt charakterystyczny idzie raz, dwa, trzy do góry. I ten punkt raz, dwa, trzy do góry. I wykres wyglądałby mniej więcej tak. Tu, tu i potem tu. Jest to wzór y równa się f od x i dodać 3. Sprawdźmy, ile ma miejsc zerowych. No tu jest jedno miejsce zerowe w punkcie 0, 0 i drugie miejsce zerowe, no gdzieś tam byłoby gdzieś w tym miejscu. Nieważne w którym, fakt jest faktem, że są dwa miejsca zerowe. A zatem potwierdza nam to, że prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź D.